Pilot duży marki Proxima. Proximilian został kierowcą wózka widłowego w firmie, która posiada kilkadziesiąt różnego rodzaju bram, do których musi mieć dostęp. Do tej pory każda brama była sterowana osobnym pilotem, przez co Proximilian tracił sporo czasu na znalezienie odpowiedniego nadajnika do konkretnej bramy. Firma, w której pracuje, postanowiła ułatwić i przyspieszyć pracę Proximiliana, kupując pilota marki Proxima o nazwie Duży. Pilot duży to tak naprawdę 99 pilotów trzyprzyciskowych, który posiada gumowy ochraniacz oraz smycz, dzięki czemu Proximilian nie będzie musiał trzymać pilota w kieszeni. W pilocie wbudowany jest wyświetlacz pokazujący wybrany numer nadajnika. Oczywiście użytkownik może ograniczyć wyświetlanie wszystkich dostępnych pilotów i pozostawić tylko te używane. W naszym przykładzie Proximilian porusza się między czterema halami, gdzie pierwsza hala posiada 7 śluz przeładunkowych, druga i trzecia hala posiadają po 5 bram rolowanych, zaś ostatnia hala posiada aż 9 śluz przeładunkowych. Z racji, że w obiekcie nie ma łącznie 99 bram, pilot duży Proximiliana wyświetla tylko używane numery pilotów podzielone na grupy według schematu. Śluzy pierwszej hali mają numery od 11 do 17. Bramy rolowane drugiej hali mają numery od 21 do 25, zaś trzeciej hali od 31 do 35. 9 śluz czwartej hali posiada numery od 41 do 49. Pilot duży posiada możliwość sprawdzenia stanu baterii poprzez równoczesne naciśnięcie pierwszego i drugiego przycisku pilota. Pilot produkowany jest w wersji kompatybilnej z jednym z systemów. Jeśli chcesz być na bieżąco z ofertą Proximy, to subskrybuj nasz kanał. Zapraszamy także na nasz facebookowy profil.